Ten filmik kieruję do wszystkich osób, które czują lub czuły się sfrustrowane, widząc, że innym się za bardzo powodzi. Nawet jeżeli ty świadomie chcesz, żeby się innym powodziło, ale czujesz taki skręt w środku, kiedy ktoś ma efekty w jakiejś konkretnej dziedzinie szybciej niż ty. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Bo najgorsze, co chyba można sobie zrobić, to wyciszać takie osoby, usuwać je ze swojego środowiska, odobserwować, bo czuję się gorsza, czuję, że nic nie osiągnęłam. Kocham oglądać ludzi, którzy mają więcej niż ja. Jestem uzależniona. <laughs> Bo w momencie, kiedy oglądasz tylko ludzi, którym powodzi się gorzej niż tobie, albo ludzi, którzy żyją na podobnym poziomie co ty, ty zostajesz na tym pułapie. W momencie, kiedy pomimo tego triggeru w środku oglądasz ludzi, którzy są po prostu tutaj, kiedy ty jesteś tutaj, nim się obejrzysz, bardzo szybko zaczniesz wchodzić również na ten ich poziom. Albo od nich się nauczysz tak siłą rzeczy, po prostu oglądając ich, przebywając z nimi, nauczysz się, jak tam wejść. Albo sama wpadniesz na jakieś pomysły, jak tam dojść, natomiast znormalizujesz w swojej głowie to, że bycie na tym poziomie to jest coś absolutnie normalnego, to jest coś oczywistego dla tej osoby i dla ciebie również. Trigger wewnętrzny to jest twój najlepszy przyjaciel, bo on ci <laughs> bardzo dokładnie pokazuje, gdzie powinnaś pokierować swoją uwagę, co cię w życiu uszczęśliwi, na czym powinnaś się skupić. Więc zamiast go bezsensownie uciszać, wykorzystaj go mądrze.